Wam jeszcze powiem, że do niedawna się jechało, to jest nowy most, ale jechało się tym mostem. Górą jechała kolej, a dołem samochody. Tam były powkładane takie deski, te deski z czasem się wykruszyły, połamały, powypadały. Była co trzecia deska. Normalnie na dół było widać dziury. I truckiem z czterdziestoma tonami się po takim moście przejeżdżało. Jeszcze rok temu. Na głównej trasie. A jak pierwszy raz to zobaczyłem, to, to myślałem, że zwątpię. Byłem pewny, że spadnę na dół. No jakieś niestety chmury się zbierają. Jak widzę. Ale zobaczymy dalej. To jak widać, zjeżdżamy już nad ocean. Szkoda, bo nie ma takiego oświetlenia słonecznego, żeby ten ocean było ładnie widać, ładne kolory żeby miał. Trochę słońce wyszło, trochę widać tych kolorków tej wody. Nieraz są naprawdę niesamowite. Tu widać górę z przodu. Zaraz wjedziemy nad sam ocean, to wtedy ponagrywam. Wiatr jest okropny, jestem prawie pusty, także rzuca, rzuca okropnie przyczepą. Słychać chyba. Niebo jest fajne, takie niecodzienne. Jedziemy prosto nad góry. Też dla Bortuka. Dookoła pasma górskie, dosyć wysokie. To jest to, że ocean dochodzi do samych gór właściwie. Bo tutaj jest ocean, a tutaj dosyć wysokie góry, one tu normalnie śnieg nie leży na dole, ale, ale w górach w zimie góry są białe. Całe. Pogoda niestety nie jest za specjalna, jak widać. Wiatr jest spory.
No i nie widać tych kolorów tego oceanu, ale uwierzcie mi na słowo, że Morze Karaibskie nie umywa się nawet do tego, co można tutaj zobaczyć. Widzę, że jakieś takie mgły nawet się tutaj pojawiają. Nie wiem, czy to opary wodne. Zjechaliśmy już definitywnie nad ocean. Co chwilę są roboty drogowe akurat. Coś tu naprawiają te nawierzchnie tej drogi. No jest pełno fok na tych skałach siedzi. Nie wiem, czy mi się uda złapać w czasie jazdy, ale jest ich naprawdę mnóstwo. No i coraz bardziej się pogoda psuje, jak widzę. Nie zobaczymy pięknych widoków. A szkoda. No i zaczyna deszczyk padać. O wszystkim pomyślałem, tylko nie pomyślałem o paliwie, które dramatycznie się kończy. Nie wiem, czy dojadę do następnej stacji. Skaliste takie wybrzeża, jak widać. Droga idzie półką skalną. To wszystko turyści, którzy oglądają właśnie foki. Tu są te foki na skałach, a towarzystwo, towarzystwo je ogląda. No ja już nie będę się zatrzymywał, każdy wie, jak foka wygląda. Jest ich tu mnóstwo na tych kamieniach i się wylegują. O, widzę je nawet stąd. Droga jest mocno kręta tutaj. Zakręty są bardzo ostre. Jak widać. Albo i nie widać. Siatki są założone specjalne, żeby skały nie odpadały, chociaż niekiedy to nie pomaga. Mimo wszystko odpadają. To jest dosyć pod górkę.
Wyjechaliśmy na górę, tam widać, jak dalej droga będzie szła. Tu jest następny punkt. O, tu widać te czarne punkciki, to są wszystko foki. Na dole, na tych jasnych kamieniach. To wszystko turyści, którzy je oglądają. Całe, jak widać, autobusy przyjeżdżają. No, to akurat jakiś klub cyklistów. Droga ładna, ładne widoki tu są. Tylko jeden warunek, musi być ładna pogoda rzeczywiście, żeby, żeby to można było podziwiać. Kolor wody i kolory w ogóle tęcze całej tutaj w tym oceanie się odbija. To jest coś nieprawdopodobnego. Musicie mi uwierzyć na słowo, może kiedyś uda mi się to nagrać w czasie lepszej pogody. W każdym bądź razie <clears throat> dzisiaj tego nie widać. Słychać cały czas przez okno świerszcze, te wielkie, czyli te cykady, takie jak ktoś był w Grecji, to wie, co to jest. Jak to głośno nadaje. Trochę to upierdliwe to nagrywanie, powiem wam, bo muszę patrzeć w lustra. No widać, jakie fale olbrzymie. Są specjalne miejsca dla, dla surferów. Serwerzy, serwerzy, Boże. Surferzy, ci, którzy surfują na desce. Tu są langusty, sprzedają. Świeżutkie, prosto z wody. Jest tu dość sporo rybaków. I po prostu świeżutkie od razu na stół. Słońce wychodzi, to takie dziury są w tym niebie. Raz deszcz pada, raz, raz słońce świeci. Policja stała z radarem. Ten osobowy samochód. Teraz ciekawe, czy mnie złapał, że ja nakręcę kamerą, bo widzę, że jedzie za mną. No jedzie za mną ta policja. Ale srał go pies. Najwyżej mnie zatrzyma. Nigdzie w przepisach nie ma, że nie wolno kręcić przecież jest. Chyba. No, tak, tak ta droga prowadzi tutaj. Góra, dół, góra, dół. Zakręt w lewo, zakręt w prawo.
Czyli trzeba się ostro namazać. O, i światełka, roboty drogowe.